Och, Maszo, naprawdę wierzysz, że ze mną wygrasz? Jestem najlepszym zawodnikiem, jakiego tylko można mieć, więc uważaj. Ale jesteś gotowa podjąć to wyzwanie? Ach, ja się nie boję żadnych smaków, więc rozpocznijmy nasz challenge i sprawdźmy, kto wygra. Cześć kochani, tu Masza. Och, i wiecie, dzisiaj dostałyśmy razem z Peppą zaproszenie do Binga, by wypróbować jego tajemnicze fasolki różnych smaków. Ale kolory są różne, czasami podobne, ale smaki inne. Razem z Peppą postanowiłyśmy je spróbować. Ta, która pierwsza się wykrzywi, przegrywa. Jesteście ciekawi, jak to się skończy? Jeśli tak, pamiętajcie, by zostawić łapki w górę, a my zabieramy się za jedzonko. No dobrze, ja w takim razie wybieram, och, różową fasolkę. Jestem różowa, więc ją zjem. No dobrze, podejrzewam, że jest to smak chyba malinowy albo wiśniowy. W takim razie... Oj, <clears throat> nie wykrzywię się, nie wykrzywię się. Oj, to była wiśnia, ale bardzo, bardzo kwaśna. Nie myślałam, że aż tak. No to teraz moja kolej. Ja wybiorę, o, tę jasno-zieloną. W takim razie myślę, że to może być jakaś limonka. O, miałam rację, ale to wcale nie wydaje się być takie kwaśne. <laughs> No dobrze, mamy remis. Na razie żadna się nie wykrzywiła, ale ja muszę się czegoś napić. Od razu lepiej. I czas na kolejną rundę. No dobra, to teraz to ja zaczynam. I ach, poczekaj, może żółta. Żółta jak pomarańcz albo jak cytryna. No, muszę ją posmakować. Nie, tamta poprzednia była bardziej kwaśna. Ha! Tu nie muszę się nawet krzywić. Peppo, teraz twoja kolej. A ja wybiorę taki trochę inny kolor. Jasno-niebieski. No dobra, to może być jakaś jagoda albo coś takiego. Czas posmakować. Niam, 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 niam. Całkiem dobre, ale kwaśne. Nie krzywimy się. Hej, to nie fair, ja trafiam na te najbardziej kwaśne. No dobra, Masza, teraz ty. No nie wiem, jakiegoś koloru jeszcze na pewno nie było. O, teraz wezmę taki ciemny, granatowo-różowy może. O, może tak dobrze tu nie widać, ale na pewno się troszkę różni.
Hej, to malina! Uuu, puf, ale teraz faktycznie była kwaśna. Więc chyba mamy remis, Peppo. No, dobra, teraz ty. Wydaje mi się, że powoli będziemy zbliżać się do końca. Już powoli kończą nam się smaki. Ale zaraz, jaki remis? Ja się z tym nie zgadzam, 1-0 dla mnie. No bo ty się skrzywiłaś na końcu, a ja mimo wszystko wcześniej nie. Więc nie, Maszo, ta punktacja jest coś oszukana, musimy to zmienić. No dobrze, może mała przerwa, co ty na to, żebyśmy się czegoś tak, wiesz, napiły. No i możemy wtedy dalej wracać do gry, bo to jest naprawdę kwaśne. O, chyba jeszcze bardziej kwaśne niż cytryna. Ale wiesz co, idzie nam całkiem dobrze. Najpierw się troszkę bałam, że nie damy rady, ale teraz, nie mam dla nas mocnych, o nie, Maszo. Masz całkowitą rację, Peppo. Więc może w takim razie teraz zrobimy sobie jakiegoś fajnego czegoś do popicia i zaraz wracamy dalej. Więc no spójrzmy, ojejka, jejka, jejka, co my tu mamy? Bing coś dla nas specjalnie przygotował, więc pora na małą zmianę smaków i za chwilę dalej będziemy zgadywać, co w tych fasolkach się kryje. Ja jestem bardzo ciekawa. Jeszcze nie było tylu smaków, a jeszcze parę kolorków przed nami, więc jestem pewna, że dzisiaj posmakujemy każdego możliwego owocu. I zobaczymy, co tam dalej jeszcze znajdziemy. No dobrze, w takim razie tą rundę zaczynam ja. I teraz nie ma oszukiwania. Ten to się krzywi, ten no ma mniej punktów. <laughs> Dobrze, ja wezmę... Ty już brałaś zieloną fasolkę, ale tu mamy chyba jeszcze inną zieloną. Ona jest w takie kropeczki. Ciekawe, jaki ma smak. Zielony, zielony. No nie wiem, teraz mi nic do głowy nie przychodzi, ale posmakujmy. Och, ta jest najbardziej kwaśna, jaką dotychczas jadłam. Ale wiesz co? Chyba najbardziej mi smakuje. Bo ma taki smak jakby zielonego jabłuszka albo coś takiego, wiesz, Maszo? Jeśli jej nie jadłaś, musisz ją koniecznie spróbować. Skoro mówisz, Peppo, że jest taka smaczna, to może faktycznie jej posmakuje. Ale poczekaj, teraz mamy jeszcze jedną. Ta wydaje mi się jest pomarańczowa. Zaraz to sprawdzę i będziemy mogły zobaczyć, które z tych są najsmaczniejsze. Albo po prostu, jakie są nasze ulubione smaki. No bo to od tego też przecież wiele zależy. Jedni lubią jedno, drugi lubią inne rzeczy. No, a ja już ją jem. Niam, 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 niam. Smaczna. Co to było? Poczekaj. Muszę sprawdzić, wiesz, bo nie jestem pewna.
Hej, nawet nie pomyślałabym, że może być taki smak. Wiesz, trafiłam na ananas, ale jazda, co nie? Ach, wiesz co, ale się najadłam. Ale kwaśno mi się przy okazji zrobiło. Ale wiesz co, jednak ta zielona mi najbardziej smakowała. No bo tyle było jednak smaków do wyboru. Ale wygrałam, hurra! Wygrałam z Maszą, wygrałam. No dobrze, a kto mi kibicował? Niech się przyzna w komentarzu. I pamiętajcie, by zostawić łapki w górze. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa!